Cześć! A może w zasadzie dziś powinienem powiedzieć hola, albo bom dia, albo goedendag, ewentualnie coś w jakimś z indiańskich języków z Ameryki Południowej, e, jakimś języku, którego używali natywni, rodzimi mieszkańcy tamtych ziem, e, zanim przyjechali tam Hiszpanie i Portugalczycy i cała reszta. Możemy tak to w zasadzie zostawić. E, bądźmy naturalni. E, tak jak naturalnie witam bardzo serdecznie na kanale Język w Rok. Ja nazywam się Patryk i dziś zajmiemy się tematem toponimów. Zajmiemy się tematem tego, co dosłownie znaczą nazwy miast w tym wypadku. Przeniesiemy się w tej naszej podróży do Ameryki Południowej i zobaczymy. Jeśli Wam się spodoba ten format, to będziemy podróżować też w różne inne miejsca. Naszą podróż zaczniemy właśnie od Ameryki Południowej i zrobimy to nieprzypadkowo. Zaczniemy właśnie tutaj, e, znaczy akurat teraz jesteśmy na jakimś polu pod Warszawą, ale <laughs> zaczniemy właśnie od Ameryki Południowej z tego względu, że są tam nazwy miast, nazwy stolic, nazwy miejscowości, które mogą być z naszej perspektywy dosłownie bardzo ciekawe. Znaczy jest wiele miast na świecie i wiele miejsc na świecie, które mają ciekawe nazwy, ale o co mi chodzi? Na przykład nazwy miast w Europie bierzemy w pewnym sensie za pewnik, to znaczy one powstały gdzieś tam setki, tysiące lat temu, czasem jeszcze przed nadejściem ludów indoeuropejskich. Nie interesuje no, nas to aż tak bardzo, przynajmniej mnie, jak to, jak ciekawie zostały nazwane różne miasta w Ameryce Południowej, czy w innych miejscach Nowego Świata tak zwanego, czyli po tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim, po wielkim odkryciu Krzysztofa Kolumba. Wówczas cały świat, cały świat się zmienił i trzeba było podczas odkrywania Nowego Świata nadawać nazwy nowym osadom, które z czasem przekształciły się w stolice dużych krajów, które obecnie znamy jako Brazylię, Argentynę, Peru, Chile czy, czy wiele innych krajów. Jak wiemy, średniowieczna Europa była obszarem w dużej mierze katolickim. Wtedy można powiedzieć, że katolicyzm przechodził taki swój złoty okres w takich krajach choćby jak Portugalia czy Hiszpania. Oczywiście nie tylko wtedy, ale, ale tak można to w skrócie określić. I tak przechodzimy do pierwszego miasta, o którym będziemy sobie dzisiaj rozmawiać, a jest to... Ale zanim przejdziemy do konkretów, jeśli podoba Ci się wstęp do tego odcinka i czujesz, że ten odcinek będzie ciekawy, to możesz już teraz kliknąć subskrybuj, dzwoneczek, nie przegapić informacji o nowych filmach. Eee, I cóż, a my teraz podróżujemy do Brazylii. São Paulo powstało w szesnastym wieku na terenie dzisiejszej Brazylii oczywiście, na terenie <laughs> dzisiejszego São Paulo, e, jako misja jezuicka świętego Pawła. I stąd właśnie nazwa. Żadna w tym tajemnica, nic skomplikowanego. São Paulo, święty Paweł. Więc tutaj ten chrześcijański rodowód jest tak bardzo, bardzo widoczny. Później oczywiście przez lata miasto się rozwijało, również dzięki temu, że powstał port w miejscowości, która nazywa się Santos, czy Santos może w zasadzie, bo to zależy z jakim wariancie języka brazylijskiego, portugalskiego będziemy mówić. I na przykład w São Paulo mówimy z akcentem paulista, dlatego tam z dużym prawdopodobieństwem mieszkańcy São Paulo powiedzieliby właśnie Santos, a nie Santos. Jak już by powiedzieli na przykład mieszkańcy następnego miasta, do którego za chwilę się udamy, a jest nim słynne Rio, czy w zasadzie Rio, jakby powiedzieli jego mieszkańcy, Rio de Janeiro. Styczniowa rzeka. Był taki moment, kiedy, kiedy tak naprawdę Rio de Janeiro, czy Rio de Janeiro mówiąc po polsku, było nawet przez moment stolicą Portugalii na początku dziewiętnastego wieku podczas wojen napoleońskich, ale co jeszcze ważniejsze, było przez dłuższy czas również stolicą samej Brazylii, zanim powstała Brasilia. A skąd nazwa? No właśnie Rio de Janeiro, styczniowa rzeka, z tego względu, że kiedy na początku szesnastego wieku te tereny zostały odkryte przez Portugalczyków, no to po prostu myśleli, że jest to ujście rzeki. Mała ciekawostka, przez moment Rio de Janeiro też miało swojego patrona, był nim święty Sebastian, więc przez moment miasto nazywało się São Sebastião do Rio de Janeiro, do Rio de Janeiro w zasadzie, ale no później szybko odstąpili od tej nazwy, wracając do prostszego, krótszego Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. Wiecie co? Proponuję w tych naszych podróżach się nie ograniczać. A co tam? Wybierzmy się w tym momencie do najbardziej wysuniętego na południe miasta na świecie, którym, jak wiemy doskonale, jest Ushuaia, znajdująca się w Argentynie. Znajduje się na południu Ziemi Ognistej, no czyli takiej wyspy już tak naprawdę nieopodal w zasadzie Antarktydy, na samym południu Ameryki Południowej, też nieopodal granicy z Chile. I stamtąd tak naprawdę odbywa się większość wycieczek, zarówno tych turystycznych, jak i badawczych, które, skąd statki wypływają właśnie do, właśnie do, na Antarktydę. Więc tak, skąd w ogóle ta nazwa? Jak nie trudno się domyślić, skoro nie kojarzy się to z niczym, co jest związane z językiem hiszpańskim, którym mówi się w Argentynie, no to musi to pochodzić od języka rodzimych mieszkańców tego terenu, którzy żyli tam przez dwanaście tysięcy lat sobie w spokoju, a potem przyszli Hiszpanie i już tego spokoju nie było, ale nazwa pozostała.
Nazwa pochodzi od języka Indian Yamana i oznacza zatokę w głębi, zatokę na krańcu, gdzie usz czy us w zasadzie znaczy w głębi, a uaja znaczy zatoka. I dlatego właśnie, że w tym języku są takie, a nie inne zasady wymowy, powinniśmy nazywać Ushuaię Ushuaią. Wracamy do Brazylii i to jeszcze dalej na północ i w głąb kontynentu niż do tej pory byliśmy, a mianowicie znajdujemy się teraz w sercu Amazonii, w Manaus. Manaus, które jeszcze w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku było wioską, a w zasadzie zostało wioską, bo w tym roku w listopadzie konkretnie dopiero otrzymało prawa wsi. A obecnie jest wielką aglomeracją w samym sercu Amazonii, w której nawet w dwa tysiące czternastym roku mogliśmy obserwować zmagania w Mistrzostwach Świata w piłce nożnej, gdzie na tamtejszym stadionie mogącym pomieścić aż czterdzieści tysięcy ludzi odbywały się właśnie mecze, a piłkarze swoją drogą narzekali, że ledwo da się tam grać, bo po prostu powietrze jest tak gęste, bo są w samym sercu Amazonii, przypominam, że ledwo da się wytrzymać. A jakim cudem w ogóle znalazło się wielkie miasto w centrum Amazonii? Otóż chodzi o kauczuk. Kauczuk, który pod koniec dziewiętnastego wieku sprawił, że z wioski zaczęło się to miasto przekształcać w coraz większą aglomerację, aż w końcu stało się światowym centrum tak naprawdę kauczuku. A to wszystko swoją drogą wiem z odcinka Españoles en el Mundo na temat właśnie tego miasta. Ale skąd ta cała nazwa? I podobnie jak w przypadku Ushuaii, mamy tu do czynienia z nazwą, która pochodzi od nazwy plemienia, które wcześniej za, zamieszkiwało tę ziemię, które właśnie nazywało się Manaus, tam O zamiast U e, nam przeskakuje. E, I cóż, i tak naprawdę oznacza to w tym języku e, tych właśnie Indian matkę Boga. Naszym ostatnim przystankiem na dziś jest zaś Paramaribo, czyli jesteśmy w Surinamie, byłej holenderskiej kolonii, gdzie mówi się po niderlandzku e, oraz w wielu różnych lokalnych językach, ale jednak językiem urzędowym jest język niderlandzki. E, Okej, no to co znaczy to Paramaribo i dlaczego ta nazwa nie pochodzi z języka niderlandzkiego? W zasadzie to po prostu nie wiadomo, skąd ta nazwa pochodzi, więc jest tym ciekawiej. Hipotez jest kilkadziesiąt, ale yy, powiem o tych najbardziej prawdopodobnych. Ta taka najmniej, powiedzmy, popularna z tych, yy, najmniej popularna z tych popularnych głosi, że jest to nazwa pochodząca od nazw jednego z drzew, które występują w tamtym rejonie. Ta bardzo popularna mówi o tym, że jest to nazwa pochodząca od słów para i maribo. Z języków Tupi-Guarani miałoby to oznaczać ludzi z nad wielkiej rzeki, natomiast ta najpopularniejsza głosi, że miało to by być od określenia Paramaru Bo, gdzie Paramaru oznacza tęczę, a Bo oznacza miejsce. Więc e, tak czy owak mieszka tam sobie kilkaset tysięcy ludzi, bardzo spokojny żywot e, prowadzą, albo nie, bo nie wiem, bo nigdy nie byłem, tak mi się powiedziało. W każdym razie fajnie by było kiedyś do takiego Surinamu polecieć, czy też do Brazylii, która osobiście jest moim wielkim marzeniem.
E, albo choćby do boskiego Buenos Aires, ale o Buenos Aires będzie w następnym odcinku. A jeśli ktoś z Was na przykład już teraz chciałby przenieść się choćby do Brazylii, czy do Surinamu, czy do Argentyny i obejrzeć dużo fajnych odcinków, to mogę Wam bardzo serdecznie polecić jeden z moich ulubionych kanałów na YouTubie, czyli Planeta Abstrakcja. A jeśli chcecie być na bieżąco z moimi nowymi filmami, to zapraszam do z... po pierwsze łapka w górę, jeśli ten odcinek Wam się podobał, po drugie subskrypcja, dzwoneczek, aby nie przegapić informacji o żadnych nowych filmach. I cóż, widzimy się w następnym odcinku. Ach, no i jeśli jeszcze nie uciekliście, to y, mam już przygotowany tak naprawdę następny odcinek właśnie, gdzie będzie między innymi Buenos Aires, y, wybierzemy się też do Boliwii, będziemy w Urugwaju y, i też będzie pięć różnych nazw miast, więc zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeśli chcecie kolejne odcinki w takim klimacie. Również oprócz tego, jeśli macie jakieś pomysły na to, z jakich innych miejsc na świecie moglibyśmy przedstawić Wam właśnie, co dosłownie oznaczają nazwy miast na przykład w Ameryce Północnej, co też jest niesamowicie ciekawe, na Karaibach, w Australii, czy nie tylko w tych krajach Nowego Świata, ale może też cofniemy się nieco głębiej w te korzenie toponimów i porozmawiamy o nazwach miast w Europie, a może nie miast, może państw, może rzek. Dawajcie znać w komentarzach, co powinniśmy e, nagrać co jako, jako kolejne. A oprócz tego jeszcze na sam koniec zapraszam Was serdecznie do grupy Językowa Siłka na Facebooku, na portal językowa silka kropka p l, e, na Instagrama Język w Rok, na fanpage Język w Rok i, no i do językowego sklepu, gdyby ktoś z Was chciał sprawić sobie któregoś z moich e-booków. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!